Siema, to Kolor dziewięć dziewięć.
I Adriansa.
Yy, właśnie Adrian przyjechał do mnie na Sylwestra.
No, jest.
No i na razie, gdzie na razie nigdzie nie wychodzimy. Na razie kurde nigdzie
Na razie nie nagrywamy.
<clears throat> No. Znaczy wstawię odcinek dziewiąty, jeszcze ósmy.
No.
<clears throat> Ale teraz, jak widzicie, moja łapka się trochę zmieniła. I trochę zmieniłem skina. No patrzcie, tutaj zostało zmienione ciało. Jeszcze zmieniłem słuchawki, jeszcze na dodatek włosy.
Od razu powiedzę na świąteczne.
No, no świąteczny zmieniłem.
Bo...
A teraz mam jeszcze mm,
Tekstur paka.
tekstur paka Faithfula, bo już fajnie wygląda. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, <clears throat> bo to jest ym, konkurs będziemy robić.
No.
Teraz robimy właśnie, będziemy wam y, wszystkie zasady mówić.
Czyli pierwsza zasada zasubskrybować.
Czyli ym, pierwsza zasada, zasubskrybować nas. Y, no, druga zasada, ja y, oczywiście napiszę tam zasady.
Druga
Druga zasada, dać nam łapki w górę.
to.
I trzecia zasada, <clears throat> dać y, komentarz, biorę udział.
I trzecia zasada to napisać komentarz biorę udział.
I my wylosujemy.
I my za ile? Za tydzień?
<clears throat> No, za tydzień.
No.
Czyli to będzie
Wylosujemy. Mm, który to będzie?
szósty.
Szósty?
Szósty z Trzech Króli będzie wtedy.
A no tak. I my wybierzemy, kto
<clears throat> Wybierzemy, kto będzie z nami
nagrywał y, dziewiąty czy dziesiąty odcinek.
nagrywał.
No tam ze dwa czy trzy odcinki może
Nie no, będzie tam dwa, trzy odcinki będzie z nami. No i też polecimy go, nasz, y, znaczy <clears throat> y, no przedstawimy go.
przedstawimy.
Y, pierwsze musimy się z nim zapoznać. <clears throat> No i
Ogarnąć Skype'a. Tylko yy, jeśli wygra to jakaś, przypuśćmy, osoba, która ma poniżej yy, yy, trzynastego roku życia, to będziemy musieli wymyślić coś innego, no bo no trochę chyba za młody na nagrywanie odcinków z nami, ale wymyślimy coś innego.
to taki nieludzki. E, nie no, y, <clears throat> ale będziemy ten <clears throat>
No. <clears throat> Mam nadzieję, że weźmie dużo osób udział w konkursie.
zapomnę udział i my będziemy losować z taką tą. Losujemy. Ile osób będziemy losować? Jedną czy dwie?
Jedną.
Czemu?
Jedną. Zależy, jaki humor będziemy mieli.
Ej, dobra, no to na razie jedno, to jest pierwszy konkurs.
No ale...
Na razie później jak będziemy mieli y, siano, to może zafundujemy gift code'a.
No może jedno. Mm. Siano. Fajnie powiedziane, siano.
No i,
I... Yy, nie było.
i jeszcze y, damy w y, opisie, y, na przykład jak chcecie mojego skina boskiego, <clears throat> właśnie, to wam jeszcze go wyślę.
Bardzo fajny. No albo mojego. Chociaż to chyba można nam Skin czy coś w tym stylu znaleźć na
Minecraft skin, y, można go znaleźć y, pod tym, pod napisem Buraczek, bo nie miałem co wymyślić, a już nie, chcie, nie chciał wymyślać.
Skindex. O. Czyli Buraczka też pozdrawiamy. I
No jeszcze sześć godzin do nowego roku.
jakie sześć?
sześć.
sześć i pięć minut.
Oj tam, oj tam.
<laughs> I jeszcze, że nie było y, na święta jakichś tam życzeń, to chcielibyśmy wam złożyć y, wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, y, wszystkiego, co sobie tam zażyczycie i żeby ten rok był lepszy od tego, co był obecnie.
<clears throat> No i właśnie, <clears throat> no mów. Wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku.
I nie wiem, co jeszcze. No, no.
No i jeszcze...
Dużo kasy.
Mhm.
Kasy i wody.
Zależy jaki.
<laughs> I żeby benzyna droga nie była. No, no to
Nie, nie kończymy, ja się idę przespać.
jeszcze nie kończymy. No, no.
A właśnie, e,
Nie pokażemy swoich twarzy, bo nie chcielibyście ich widzieć. O, Enderman.
czemu nie?
Cześć. I wilk. Czy nie on?
Ja się boję. Ej, dobra, patrzcie, zmieniło nam się ten. Wcześniej nie mieliśmy <clears throat> tutaj ziemi, gdzie mieszkaliśmy. Zmieniła nam się ziemia. Taka bagnista bardziej.
To nie wiem, czy jest bagnista, czy to jest cień, czy co to jest.
No chyba to odcień jest. Nie wiem jak tam, bo to Sebastian jest znawcą.
No właśnie, mój brat. Mądry człowiek. Ale gliny.
A, y, i... A, bo dobra.
O.
E, y, <clears throat> no i tu, gdzie ostatnio nagrywaliśmy, to ja wyszedłem, wyszedłem z tej jaskini.
No. A nagrywaliśmy gdzieś. Nie nagrywaliśmy.
<clears throat> Z tej jaskini.
No bo byliśmy w jaskini, ale nagra nagraliśmy to, ale chyba tego nie wrzuciłem, bo jakoś tam to nie bardzo wyszło.
Oj.
Tylko znaleźliśmy jaskinię i znaleźliśmy bardzo super... Yy, yy, no właśnie, coś tam ci nie wyjdzie.
Myśleliśmy, że znajdziemy diamenty, ale myślałem.
Może w następnym odcinku zrobimy taką kopalnię, poszukiwalnię diamentów. I znaleźliśmy też super góry. Bardzo fajne, dużo wody i ja myślę, że moglibyśmy się tam moglibyśmy się tam przenieść.
No, y, możemy wam pokazać. Sorki, że mnie trochę loguje, ale to przez ten.
<clears throat> Nie, no to my tam przejdziemy, a ja zrobię cięcie. Dobra, jesteśmy.
No jesteśmy, jesteśmy.
Ale czekaj, to tutaj, no?
Mm, tutaj, to te.
Nie, to nie tutaj, jeszcze dalej.
No to jak...
Ej, ale fajnie zrobione, ja tego nie robiłem.
No.
Się wygenerowało.
Yy, jak widzicie, Marcin umiera. Jest na wyczerpaniu.
Oj, to mało.
No niestety zginie.
Nie zginę.
trzydzieści sześć złota pójdzie się walić.
No i jeszcze ta fajna zbroja,
No i fajna zbroja. <laughs>
która mi dobrze nie leży, oczywiście.
Na tym ciuchu na pewno nie. Mikołaj się obraził. No jak widzicie, to jest tak jakby nasz, tak jakby kompleks, jak to J J mówi. O i głodny jest Marcin.
Cicho.
Kompleks i tu byśmy mogli się osiedlić, góry zrobić jakieś tam ładne, tam na dole by się sadzawkę
Albo tutaj przejście takie jak J J Joker robił.
i pięknie, i no właśnie taki most.
Właśnie, właśnie to jest podobne bardziej trochę i tam jest takie góra.
No właśnie to jest bardzo podobne do J J Jokera.
<clears throat> Tylko, o, jemu się...
I mogli...
O, o jaki kloc. Ej, obczaj, patrz, tam jak krzyż wygląda to drzewo.
<laughs> No jak krzyż! Ej, to jest Enderman!
Ej, to... Ej, to może jakiś kościół czy co?
Nawiedzony! Ej, ja się boję tego sejfa.
Dobra, idziemy.
<laughs> I do domu.
Dobra, to my chyba zakończymy ten odcinek.
Nie koń... Nic nie kończymy. I do łomu.
I do łomu.
<laughs> A jak? Um.
Ej, no.
O, dom! Uhu. Skacz! Na, na, na bańkę!
Ej, dobra, my... No, no, tak.
<laughs>
<clears throat> Nie, no, my skończymy.
To jest nasz piękny dom.
Który ja to budowałem.
Szczerze to wygląda nawet w miarę ładnie, jak, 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 na, jak na nasze budowanie.
No wiesz, ja jestem urodzonym bogiem budowniczym.
Bo budowniczy zawsze da radę.
No ja zawsze daję radę.
Bo budowniczy nie jest sam. To o mnie chodzi.
Nie? Jakoś cię na Skype'ie jakoś nie widzę.
Ja nad tym spiku siedzę.
No. Cześć. Dobra, jesteśmy. Bo y, musiałem zrobić cięcie, bo mi tata wbił do pokoju. Oj. Oj.
Tata, B i... Dobra, nie wiem co gada.
No. A my
Wali mi.
z mordy no, wali.
No. <laughs>
Nie no, y, to my będziemy kończyć to, bo już sklejałem to, ale zobaczyłem, że mam pięknie.
No i, no i, no i, no i. Tak więc jeszcze raz składamy najserdeczniejsze życzenia, dużo zdrowia, szczęścia i żebyście nas subskrybowali.
No i my będziemy się wybierać, no właśnie, najlepszego
I, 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 i życzymy wam szczęścia, żebyście konkurs wygrali, więc no ja myślę, że jak na nasz początek, nie, ja myślę, powiedziałem, że jak na to początek naszego let's playa i jeszcze nieogarniętość, to
i żebyście... Ja myszkę? Będzie ja, ja słyszałem myszkę. <clears throat> No, no Adrianowi komura dzwoni, więc do widzenia.
no to pa!
Świąteczny czas. Spotkamy się jeszcze nie raz.
A tak a propos y, prezentów, to na gwiazdkę chciałbym dostać y, rower i lorki.
Mówi się rolki.
No, rolki. <laughs> No bo y, jak to w święta, nie? Każdy ma prezenta.
Jak będziesz grzeczny, Michałku, to dostaniesz. Tak, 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 tak.
To świąteczny czas.
Tak, tak.
Jak choinka miłość płonie w nas. Bo to świąteczny czas. Spotkamy się jeszcze nie raz.
<laughs> Tak, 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 tak i tak. <laughs> This is Christmas. Christmas time. Z okazji świąt Bożego Narodzenia, z okazji nadchodzącego nowego dwa tysiące trzeciego roku, najlepsze życzenia od grupy Long and Junior. Here we go, Merry Christmas time to you.